Witam fanów gołębnika na kurzych stopkach. I oto bohater wczorajszego maratonu, czyli Wacenty. Wacuś, jesteś zmęczony? Doszedł najwyraźniej do siebie Wacek. Co chcesz? No i co? No co? Bo tam niektórzy mówią, że byłeś bardzo zajechany. 738 km. A, Wacuś, byłeś zajechany? Powiedz. Gówno prawda, byłeś zajechany. Byłeś po prostu zmęczony deką. I to nie będzie grzeszek, jak Wacuś zje orzeszek, bo zdobył konkurs. Wacuś, zdobyłeś konkursa. Chłopie, jesteś gościu. Nawet koło Zamościa nie ma takiego gościa, Wacuś. Co jeszcze chcesz? No. Czyli macie Wacusia. Wacek po wczorajszym locie. Wczoraj był zmęczony, a dzisiaj zadowolony. I to nie będzie grzeszek, jak Wacuś zje jeszcze jeden orzeszek. No, cieszysz się, Wacuś? Jeszcze chcesz? Pamiętaj, czeka cię jeszcze jeden maraton. Taki sam. A później cię czeka jeszcze 900. Pamiętaj o tym i obiecaj, że przyjdziesz. Obiecasz? Kiwnij głową. Dobra. To za to jeszcze coś dostaniesz. A ty, młody, musisz sobie zasłużyć na orzeszek. I to nie będzie, mówię wam, grzeszek, jak Wacuś dostanie trzeci orzeszek. Smakowało? Nie wymiękaj nigdy na trasie. Pamiętaj. O, ono, ono. No, byłeś podobno zajechany, co? Patrzcie, czy on jest zajechany. Czy on jest zajechany? On i z Brukseli by wrócił w konkursie. O czym gadka? To jest gołąb klasa.
No, co Wacek? Co Wacek? Konkurs zdobyłeś. Co to na ciebie? Konkurs z maratonu. I to nie będzie grzeszek, jak Wacuś dostanie już ostatni w tym momencie orzeszek. Wacek, chodź tu. O, chodź. Chodź. No, gdzieś uciekł. Gdzieś uciekł. Nie chcesz? No, proszę. Zajechany gołąb. Jak on jest zajechany, to ja jestem teraz nachlany. Ty młody, nie zasłużyłeś na to. Jak się wykażesz, to będziesz takie coś jadł. To jest tylko dla weteranów zasłużonych. Wacek, co ci przypomina ten szum? Czyli Wacek, to nie będzie grzeszek, jak Wacek dostanie już w tej chwili ostatni orzeszek. Smakowało? Pamiętaj. Widzę cię na następnym maratonie w czołówce i w konkursie. Cześć. Na razie. Jesteś zadowolony? No. To hej, Wacuś. Bohaterze wszechczasów. Pożegnaj się z widzami. No. To tyle ode mnie.